Dżungla, dżungla, jaka wielka dżungla, poplątana na dzikich nian. Mieszka sobie w bambusowej chatce albo sam tak dzikich nian. Strusie, musie, pas skłaniają, małpy na gitarach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam.
Tata.
Strusie, musie, pas skłaniają, małpy na gitarach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam. Ambo, sambo, doskonale znam go, węża się nie boi ani lwa. Ma zawsze, zawsze w swoich ulubieńcach.
Papa, zobacz!
Ej! Ulubieńcach w dłoni zawsze za, smacznego zawsze mam. Strusie, musie, pas skłaniają, małpy na gitarach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam. Strusie, musie, pas skłaniają, małpy na gitarach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam. Zuśka, zasłaniałaś!